Witam serdecznie. Na, na pewno chciałbym pochwalić tutaj mój zespół, który od pierwszej minuty był taki, jaki chcielibyśmy go zawsze oglądać. Napędzony, zdeterminowany, wytwarzający sytuację, dominujący, wręcz taki bezpośredni, że Zagłębie nie było w stanie opuścić praktycznie swojej połowy. A my tak naprawdę byliśmy jak taki walec, który, który idzie po swoje. Dobrze to się oglądało, byłem naprawdę zafascynowany tym, jak chłopaki funkcjonują, bo o tym rozmawialiśmy, że musimy być tacy jak na zajęciach treningowych, bo na zajęciach treningowych naprawdę widać w tych chłopakach dużo takiej jakości, dużo swobody. Przy, w tych meczach już ligowych nieraz jak weszliśmy źle w mecz, to, to, to gdzieś się tak spinali i to, to wszystko ich przy, przy, tak hamowało, że tak powiem. A dzisiaj to był taki zespół, gdzie, gdzie, gdzie chcemy go oglądać, gdzie chcemy go widzieć na boisku. No i no, aktor, myślę, że jeden z głównych aktorów dzisiaj na, na, na boisku. Sędzia, któremu myślę, że jakbym poświęcił jeszcze kilka słów, to bym był po prostu głupcem i nie chcę tego robić i, i zostawię. Myślę, że cisza jest najlepszym, najlepszą odpowiedzią na to, jak sędzia Szypuła sędziuje te mecze. Przegraliśmy mecz, do końca walczyliśmy, przeorganizowaliśmy od tej czerwonej kartki, która, jestem przekonany, w stu procentach jest niesłuszna i jest krzywdząca bardzo mocno. Przeorganizowaliśmy, już nie byliśmy tą stroną, którą zakładaliśmy, czyli będziemy tutaj dominować, atakować i wywierać presję i zdobywać przestrzeń podaniami czy dryblingiem i wytwarzać sytuację. Musieliśmy oczywiście troszeczkę przejść w ten kontratakujący styl. O, oparliśmy to wszystko o tą niską obronę, o tylko skoki pressingowe do wysokiej obrony. Wytworzyliśmy sytuację, z czego byłem dumny, że, że, że drużyna potrafiła jeszcze wytworzyć sytuację, żeby zdobyć tą bramkę. No ale, ale zabrakło tej, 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 tego, tego, tego uderzenia celnego. Bo Antek Prałat miał kapitalną sytuację. Bardzo dobrze dzisiaj wyglądał, pracował po takiej przerwie, bo ostatnio nie występował w pierwszym składzie. To był ten Antek, którego chcemy oglądać. Wykonał dużo dobrej pracy, jak cały zespół. I tutaj naprawdę, no wiadomo, mógłbym dużo mówić o postawie. Rzut karny, no to nie wiem, czy to jest karny, czy nie, nie chcę, zostawiam. Nie, nie chcę już wracać do, do pracy sędziego. Na pewno ilość kartek pokazuje, jak emocjonalnie Byli, byli sędziowie w ten mecz zaangażowani albo i nie panowali nad tym, nad tym meczem. Szczególnie tutaj rola, jeszcze jak mogę powiedzieć, technicznego sędziego, który, który był przejęty i, i prowoka- prowokatorsko bardzo się zachowywał w stosunku do nas. No ale gdzieś staraliśmy się zachować spokój i, i, i panować nad tymi emocjami, ale, ale gdzieś sypał tymi kartkami, rozdawał i to dziwię się, że sędzia techniczny o tym decydował w tylu kwestiach. Mój zespół dalej, dalej pracował na tym boisku mocno i, i, i w defensywie kilkakrotnie tak heroicznie wręcz broniliśmy pola karnego, bramki i to kapitalnie robiliśmy, z czego trzeba być bardzo zadowolonym. No, bramka na dwa zero to bramka, którą sędzia liniowy, który był znowu tak też zaangażowany we wszystko, nie zauważył tego, że nasz bramkarz, wybijając tą piłkę, trafił w rękę. Ale to był błąd naszego bramkarza, nie powinien tak się zachowywać. Rzuciliśmy dalej wszystko na, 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 na jedną kartę, żeby, żeby wrócić do tego meczu, żeby jeszcze o to powalczyć i powalczyliśmy. I tutaj jestem znowu zadowolony z tego, że drużyna zdobyła bramkę, grając w tą dziesiątkę i do końca jeszcze staraliśmy się napierać, żeby coś zrobić. Był to trudny mecz, bo, bo wydawało się od początku, że, że, że będziemy tą stroną, którą chcieliśmy być, dominującą i agresywną, zdecydowaną i, i taka pewnie by to była sytuacja. No ale niestety czerwona kartka i te plany trzeba było skorygować. Żałujemy, żałujemy tego, bo taką determinację widziałem u moich chłopaków i, i, i taką pracę, którą wykonywali, to, to, to jestem bardzo zadowolony i, i szczęśliwy z tego, co widziałem dzisiaj. No ale gdzieś tam tych błędów może się nie, nie ustrzegliśmy, może gdzieś to, tak jak powiedziałem wcześniej, gdzieś to były jakieś nietrafne decyzje ludzi, którzy, którzy decydują o, o, o sędziowaniu i przegraliśmy mecz. Na pewno żałujemy, ale musimy dobrze się zregenerować i w piątek wyjść na boisko u siebie i zagrać dobre zawody w kolejnym meczu. Dziękuję.